Witamy wszystkich bardzo serdecznie. Spotykamy się dziś, aby chociaż raz w roku podziękować naszym nauczycielom za ich trud, serce oraz wkład w nasze wychowanie i nauczanie. Z tej okazji przedstawimy program artystyczno-rozrywkowy i mamy nadzieję, że każdy znajdzie tu coś dla siebie. Za chwilę usłyszycie, drodzy nauczyciele, jakie deklaracje składają nasi najmłodsi koledzy. Trzymam kciuki za ich marzenia.
Ja rybakiem kiedyś będę, na wielkim trawlerze złotą rybkę pani złowię. Obiecuję szczerze!
Ja za lat 20 będę budowniczym. Tyle szkół zbuduję, że trudno policzyć. A dla naszej pani zrobię taką klasę, obok której będzie ogrzewany basen. I na długiej przerwie wszyscy chlub do wody. Pani też popłynie z uczniami w zawody.
Mam marzenie takie, by zostać maklerem, pracować na giełdzie i mieć akcji wiele. Te, które stały kurs będą miały, w ręce mojej pani by procentowały.
Marynarem z brodą, ach to klasa, nie pozna mnie pani, nie pozna mnie klasa. Wszystkim opowiem historie prawdziwe, nawet pani będzie mnie słuchać z podziwem.
Ja za lat 20 polecę w rakiecie i spytam, czy pani zechce się przelecieć. Niech pani mi, proszę mi zaufać i wcale się nie bać. Przecież ja dla pani zdjąłbym gwiazdkę z nieba.
Ja chcę mieć ogródek, w nim róż jak najwięcej. Zrobię wielki bukiet, mojej pani wręczę. To za lat 20, a dziś na zadatek przyniosłem dla pani wycinany kwiatek.
Ja też tu przybędę. Będę już doktorem. Najzwyczajny syrop ze sobą zabiorę. To będzie grzecznolin. Kto łyknie kropelkę, w mig straci ochotę na psikusy wszelkie.
Na niebie jasne świeci słońce, na dworze jesień w krasie swej. Październik złotem dziś powitał nauczyciela dzień. Kochani drodzy wychowawcy, bardzo prosimy, byście dziś o wszystkich troskach i kłopotach zapomnieli choć na kilka chwil. My zaśpiewamy wam piosenkę, w której zawierać będzie się ten najpiękniejszy bukiet kwiatów, złożony z róż i naszych serc. Wszystkim paniom, no i panom życzymy właśnie tego, by wszystkie dni szkolnego roku promienie słońca z wami zawsze szły.
Zaczynać.
Wszyscy o tym dobrze wiecie, ale takiej super jedynki pewnie nigdzie nie znajdziecie.
Nikt nie rozsiewa tu żadnych plotek, nikt psów na nikim nie wiesza, nikt się do cudzych sprawek klasowych nigdy przenigdy nie miesza.
Nauczycielki żyją tu w zgodzie, żadna się kłócić nie zwykła, jak to gdzie indziej zdarza się co dzień, o klucz od klasy na przykład.
Uczeń szanuje uszy kolegi, niemniej szanuje nerwy, choć prawie każdy głos swój posiada, głosy milczą bez przerwy.
Pani Mieciu dzieciaki niezwykle kocha, złego nie powie im słówka, boisko kosiarką gładko wykasza, a uczniów gładzi po główkach.
Pani Madzia, Danusia, Ela, Miecia i Ania dbają niezwykle o cały szkolny budynek. Z brudem i kurzem walczą zaciekle, nierówny tocząc z nim pojedynek.
Woda jest zawsze, światło świeci.
Nikt nie ma.
Nikt nie ma złych obyczajów.
Dyrekcja.
Dyrekcja święta.
Anielskie.
Anielskie dzieci, wszyscy żyją jak
Pięknie. I teraz.
Jest taki kot, co ma Styl. W miejscu nie usiedzi nawet kilku chwil. Lecz nie powie mu są sądy, nie jest taki sam jak inne koty. Przez dzień otupie łapy myje. I w potrawie każdy gitarowy chwyt. I dookoła stereo słynie, że gra boogie woogie na pianinie. Innego nie myszy ten kot zrobił bas. I choć koncerty grał nie jeden raz. Śpiewa równie doskonale i nie miauczy przy tym wcale. Choć świat pokochał rock'n'rolla rytm. A kot rock'n'rollowy nagrał kilka płyt. Tańczy ten, który usłyszy nawet wszystkie psy i myszy.
Czemu wiatr bez przerwy wieje? Czemu kogut głośno pieje? Czemu krowa mięsa nie je? Czemu kura nic nie gada?
Czemu mgła jest taka blada? Czemu duży wilk ma wrona? Czemu sól jest taka słona?
Dosyć już, nie pytaj więcej na te pytania i niech odpowiedzi znają.
Nauczyciele!
Dokąd biegną sny, gdy mija noc? Gdzie czekają, aż je znajdzie ktoś? Czy wprawdę się zmieniają? Zamknij oczy i do 7 licz. Raz na jakiś czas, więc może dziś marzenia się spełniają. Marzenia się spełniają. Tylko stale, stale myśl o nich myśl. Wszystko, co tylko chcesz, może się zdarzyć dziś. Marzenia się spełniają. Tylko mocno, mocno, mocno w nie wierz. Ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też. To nieważne, ile liczysz lat, każdy przecież ma swych marzeń świat. Sny tajemnice znają. To nie żaden wstyd uwierzyć raz, że czarodziej sfrunie prosto z gwiazd. Marzenia się spełniają. Marzenia się spełniają. Tylko stale, stale myśl o nich myśl. Wszystko, co tylko chcesz, może się zdarzyć dziś. Marzenia się spełniają. Tylko mocno, mocno, mocno w nie wierz. Ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też. Usiądź obok mnie i razem znów sprawdźmy, że naprawdę chcieć to móc. Choć wszyscy to już znają. Marzenia się spełniają. Tylko stale, stale myśl o nich myśl. Wszystko, co tylko chcesz, może się zdarzyć dziś. Marzenia się spełniają. Tylko mocno, mocno, mocno w nie wierz. Ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też.
Tylko trzymaj kciuki co sił, oczy zamknij też. Tylko ściskaj kciuki co sił, oczy zamknij też.